Kamil Minda kontra Koziołek.
No bo to może się
Kira, robimy.
To jest walka, która ma największe prawdopodobieństwo tak naprawdę.
Tak, na ten moment tak.
Ale był tylko
Wszystkich ochroniarzy zapraszamy.
Minda, nie rób, nie rób.
Nie daj się zdradzić, Kamil.
Tak?
A to masz mato za to, co zrobiłeś ostatnio i masz 1-1 w partyzantach i cię jebać. Chuj mnie twoja czapka obchodzi, kurwa.
Zamroczyło go.
Zamroczyło go, zamroczyło go.
Nie no, Ale oddał mu, oddał mu.
kurwa. Skrzywdził go.
Masz 1-1,
Trzymajcie go.
Nie no,
Nie wiem, czy widziałem.
Zegera gościu.
Weźcie, trzymajcie go, bo zamroczyło mi się wydaje troszkę Kamila.
No.
Kamil, dobrze?
Kopytem go mroczyło.
Tylko Michała
Michała zamroczyło.
To czemu Kamil pływał? Dobra.
O, może ma zawał już.
Nie no.
Nawet nie możesz trafić.
Masz 1-1,
Stoisz ode mnie metr, nie możesz mnie trafić. Ty, Ochronę bijesz.
Ta, nie dostałem. Wiadomo, wiadomo, kurwa.
Pajacu.
Dobra, to...